Żywy płomień, Biała Podlaska, piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wniebowzięcie Matki Bożej, Matka Boża. Dziś jest pamiątka dnia, w którym w dniu mojej śmierci mój boski Syn Jezus Chrystus, za zgodą i aprobatą Boga Ojca i Ducha Świętego, wziął mnie do nieba. Mogłam nie zaznać śmierci jako jedyny człowiek, lecz chciałam być podobna we wszystkim do mojego słodkiego Jezusa. Dusza moja wyszła z mojego ciała, gdzie po drugiej stronie przywitał mnie mój boski Syn. Ja nie mam mocy Bożej, dlatego to aniołowie wzięli z mojego grobu moje święte ciało, unieśli je na pewną wysokość, gdzie Jezus Chrystus, mój boski Syn, tchnął w moje święte ciało, przemienił je. W tym momencie dusza moja weszła w odnowione ciało, które na powrót stało się żywe. Takie ożywione ciało mam do dziś. Sytuacja na świecie, a także w Polsce, jest dość poważna, trudna. Demony stają się coraz bardziej wredne, zuchwałe, a ludzkość swobodnie nieprzymuszona siłą, dobrowolnie wybiera zwodziciela ojca wszelkiego kłamstwa, szatana. Niestety, każdy człowiek posiada wolną wolę, a zamiast wybierać Boga i mnie, najczęściej wybieracie szatana i jego zwodnicze propozycje. Dlaczego Bóg Ojciec zgładził potopem wszystko, co żyło na ziemi, oprócz Noego i jego rodziny? Zagłada potopem była spowodowana wieloma licznymi grzechami ludzi żyjących w tamtym czasie na ziemi. Wszyscy ludzie, oprócz Noego i jego rodziny, stali się skrajnie źli, wiele mocno grzeszący, o wiele bardziej niż teraz i za czasów Sodomy i Gomory. Bóg Ojciec żałował, że stworzył człowieka. Pozwolił przeżyć tylko tym, którzy schronili się do arki. Reszta ludzi była topiona w potopie lub zabijana przez aniołów śmierci. Ludzie tamtego czasu bardzo grzeszyli, na tyle ciężko nie żałowali tego, co robili. Dlatego wszyscy, oprócz Noego i jego rodziny, są w czeluściach piekła. Pierwszymi ludźmi stworzonymi przez Boga byli Adam i Ewa. To ona zwodziła Adama, a mówię to tym wszystkim, którzy mówią inaczej.
Ja mówię wam, jak było. W czasie przed Noem nie było wysokich gór, nie było oceanów, a ziemia jest kulą. Nie jest płaska, jak twierdzą niektórzy. Ta teoria to kłamstwo, oszustwo szatana, tak aby namieszać w głowach, odwrócić waszą uwagę od prawdy. Bóg użył wielkiego głazu, który spadł w Zatoce Meksykańskiej, aby otworzyć studnię wód, która była we wnętrzu ziemi. Pęknięcie, szczelina, która powstała wskutek uderzenia tego głazu, spowodowała pęknięcie, rysę w skorupie ziemskiej, około trzy i pół tysiąca kilometrów, tam gdzie dziś jest ocean. Skutkiem tych zdarzeń było wytryśnięcie na zewnątrz wód podziemnych, skruszenie powłoki lodowej, znajdującej się zamarzniętej wody około stu dwudziestu kilometrów nad ziemią. Te tryskające wody spowodowały powstanie wielkich, gigantycznych chmur, z których bez ustanku padały przez ponad czterdzieści dni ulewne deszcze. Woda zakryła całą ziemię, a aniołowie śmierci wykonali wyrok na wszystkim, co żyje na ziemi, oprócz tych, co byli na arce zbudowanej przez Noego. W tym czasie wypiętrzyły się wysokie góry. To je dziś znacie. Woda, która wytrysnęła z wielką siłą z wnętrza ziemi, była ściskana płytami tektonicznymi, które pływały na wodach podziemnych. Bóg Ojciec obiecał, że tego nie powtórzy. Niemniej jednak ludzkość obecnie bardzo grzeszy na wielką skalę. Jest pełna buty i ogromnej pychy. Trójca Święta wszystko złożyła w moje święte dłonie, więc nim w pełni uderzę z woli i postanowienia Bożego, ofiaruję wam szansę za szansą. Tym razem z woli Bożej otworzę wam oczy, pozwalając na to, aby zaciemniły się obie półkule ziemi, a uwidocznił się świetlisty krzyż mojego boskiego Syna jako jedyne światło dla całej ziemi. Po tym czasie, po siedmiu dobach, padnie na każdego człowieka na całej ziemi światło świętej Bożej sprawiedliwości. Każdy człowiek ujrzy stan swojej własnej duszy oczami Boga, ujrzy miejsce swojego przeznaczenia. To wielu z was całkowicie nawróci.
Niestety, będą też liczni zwolennicy szatana. Oni to rozpoczną masakrę ludzi Boga. Nie bójcie się tego, co ma być. Bóg i ja was nigdy nie opuścimy w potrzebie. To w czasie, tuż po oświetleniu sumień, światłem świętej Bożej Sprawiedliwości, dam znać, co kto ma uczynić, by przeżyć, by wypełnić wolę Bożą. Nadchodzący bieg wydarzeń zmieni oblicze ziemi. Mapy będą musiały być drukowane od nowa. Nadchodzące wydarzenia zmiotą siedem ósmych wszystkich ludzi żyjących na ziemi. Szatan zagarnie do piekła bardzo dużo dusz, zwłaszcza tych, którzy nie będą chcieli się opamiętać. Także czyściec zapełni się po brzegi. Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca, na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie, a ja pomogę wam z chęcią dojść do wyżyn nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo ja go depczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować dusze idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie? Czy stać jest was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie! Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności. Jest nazbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krnąbrności i przewrotności wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Maryja.